Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Opla Astra H poliftowego 2008 rok w bardzo, bardzo ciekawej konfiguracji. To znaczy, mamy automatyczną, zwykłą skrzynię biegów. Proszę nie mylić tej skrzyni biegów z półautomatem, który jest w silnikach dieslowskich 1.6 bądź 1.4 awaryjny. To jest klasyczna, zwykła, czterobiegowa, prosta skrzynia biegów. Działa bardzo dobrze, przejechana jest na oleju 4000 km, 4,5. Silnik 1.8, czterocylindrowy, prosty, benzynowy, 140 koni. Nadaje się do instalacji gazowych zwykłych, prostych, tanich. Samochód jest od 2022 roku w kraju. Jedna jedyna właścicielka jeździła i uwaga, przez te 3 lata przejechała tylko 4,5 tysiąca kilometrów. Auto miało służyć do wożenia dziecka do przedszkola, natomiast teraz po przeprowadzce przedszkole mają pod domem, ten samochód praktycznie stał, stąd zapadła decyzja o jego sprzedaży. Ja go odkupiłem. Auto jest w oryginalnym lakierze. Szyby bez przedniej, z tego co pamiętam, standardowo kamień. Nie ma korozji nigdzie. Tutaj na tych newralgicznych to jest polift, no to też jest inaczej. Ale te wszystkie nadkola, wnęki drzwi, progi, tutaj przy tych przednich błotnikach, newralgiczne miejsce, wszędzie jest czysto. Od spodu drzwi także to oryginalne maskownice, wszystko wygląda dobrze. Opony są w dobrym stanie, mają swoje lata, ale spokojnie jeszcze 1-2 sezony posłużą. Tarcze, klocki w dobrym stanie, felgi są aluminiowe, 17 niezniszczone. Wersja Cosmo bogato wyposażona, zaraz jeszcze powiem o tym więcej. Przebieg 226 tysięcy kilometrów, wpisuję go na fakturę. Auto bardzo dobrze jeździ, skręca, hamuje. Z rzeczy eksploatacyjnych, te 4,5 tysiąca kilometrów temu zmienione wszystkie filtry, rozrząd kompletny SKF-a, olej w automatycznej skrzyni biegów i nowy akumulator. Na chwilę obecną no olej ma 2 lata, ale przejechane tylko 4000 km. Więc to już zostawiam do decyzji kupującego, czy go zmieniać, czy go zostawić. Jedni by zostawili, drudzy zmienili co roku. Tak to wygląda. Do tego są felgi stalowe z oponami zimowymi, także na jeden sezon. Biksenony przednie skrętne dynamicznie, spryskiwacze, halogeny, automatyczne wycieraczki, automatyczne światła, czujniki parkowania z tyłu, chrom na listwach przyszybowych, chrom relingi, kamera cofania, hak wpisany w dowód rejestracyjny. Co tu mamy w środku? Auto jest bardzo zadbane, pochodzi z rynku niemieckiego.
Pełna elektryka, szyb lusterek, lusterka boczne do tego w parkingach składane, coś tam przyblokowało może przy myciu. Pełna elektryka, szyb lusterek już mówiłem, centralny zamek, komplet poduszek powietrznych, jest tempomat, ogranicznik prędkości, światła halogenowe, przód, tył, światła oczywiście automatyczne. Tutaj jest antena do nawigacji, kierownica skórzana w bardzo fajnym stanie, wielofunkcyjna. Jest fabryczny, kolorowy, duży wyświetlacz z nawigacją, natomiast tutaj poprzedni właściciel pokusił się o zamontowanie systemu multimedialnego. A więc mamy nawigację, mamy Apple Car, możemy tu wgrać wszystko to, co w telefonie tak naprawdę. Jest możliwość zrobienia tutaj internetu poprzez Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. Już nie będę tego do końca prezentował. Jest i działa. Mamy też kamerę cofania. Mamy podgrzewane fotele, jest kamerka kolorowa. Nie jest może jakiejś super jakości, ale działa. Czujniki parkowania także są. Regulowane zawieszenie i praca skrzyni biegów w trybie sportowym. Oba fotele grzane z przodu są i działają. Lusterko sferyczne, nieoślepiające w nocy. Skrzynia czterobiegowa, jeszcze z tymi przyciskami, znaczy z tymi opcjami 1, 2, 3, czyli do pracy jedynka zima, do holowania przyczep, żeby nie obciążać całej przyczepy. Dwukomorowy schowek. Klima jest i działa, fotele są i grzeją, już mówiłem. Tutaj od spodu drzwi, to też wszystko jest, te mastyki są oryginalne, dobrze to wygląda. Z tyłu w porządku, nic nie jest poprzecierane, nic nie jest porwane, nie ma śladu po papierosach czy po jakichś zwierzętach. Hak jest wpisany w dowód rejestracyjny. Przegląd techniczny OC do kwietnia przyszłego roku. Tak to wygląda. Tutaj mamy koło zapasowe, jakieś tam pierdoluty. Klapa od spodu także jest czysta. Tutaj pod tymi listwami nigdzie żadnych purchli nie ma. Reasumując, do sprzedania Astra H, 2008 rok z listopada, 1.8 benzyna 140 koni, wersja bardzo bogata, w zasadzie bez skóry, wszystko Cosmo, 226 przejechane, prosty silnik 1.8 140 koni, do gazu się nadaje, do najprostszych, najtańszych instalacji, zwykła czterobiegowa skrzynia biegów. Cena 15 900, wystawiam fakturę, więc kupujący nie musi płacić podatku. Eksploatacyjnie fajny, doinwestowany samochód, jeździ, skręca, hamuje, nie ma korozji, nie było wypadków.
Także myślę, że ktoś się tym autem spokojnie jeszcze nacieszy. Niezmiennie proszę o polubienie prezentacji, dajcie łapkę w górę, jeżeli się to podobało. Chodzi o wypromowanie mojej oferty, tego czym się zajmuję. Macie pytania, dzwońcie 515 114 103. Auto jest u mnie prywatnie, nie w komisie, także możliwość oglądania samochodu w soboty, niedzielę, w weekendy, wieczorami, gdzie tam trzeba, na stację kontroli pojazdów możemy podjechać. Zapraszam. Dziękuję.